Cześć, to ja nazywam się Master. I właśnie, chcę wam pokazać różne fajne rzeczy. To, tamto, ale fajne. Zobaczcie, to jest mój specjal do mojego kolegi Rico 1, 2, coś tam i okej. Oczywiście gramy w Minecrafta. Nie. Zaraz się włączę, czekajcie. Jakby co, to ja, prawdziwy master, nie? Się podróbki mnie. No to ja. Spoko, nie? Fajne.
Chyba 2 tygodnie temu ją widziałem. Pierdalaj, kurwa. Nie. I proszę, subskrybujcie, to jest mój pierwszy odcinek. Więc proszę, subskrybujcie, głosujcie. I nie wiem, co tam się jeszcze robi, ale proszę, zróbcie to. I dajcie mi jakieś te serwery, linki do serwera. Ok? SKKF też to obejrzyj. Właśnie to gram. Ok? Proszę. Będę wtedy oglądał twoje filmiki. Jak to mi już idzie? Spoko. Nagrywam z kamery internetowej. Dobra. To głosujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek i papa. Pa.